Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy. Haul zakupowy kosmetyczno-obuwniczny. Obuwniczny, obuwniczy. E, oczywiście butów będzie nie za wiele, bo tylko dwie pary, więc zacznijmy od haulu kosmetycznego. E, jakie zakupy dokonam, już Wam pokazuję e, z dwóch sklepów, no trzech. Biedronka, Lidl i Natura. Więc może zacznijmy od Lidla. Mm, najmniej ciekawie i najszybciej. E, Pokażę Wam, co i apteka, przepraszam, co udało mi się zakupić. E, już widzieliście moich ulubieńców, jak nie widzieliście, oczywiście Wam e, podam tutaj na dole link do filmu. I w ulubieńcach mówiłam o tym serum, cudownym serum, o tej witaminowej bombie z Lidla. I wyposażyli mój Lidl w końcu, więc wzięłam sobie cztery razy to serum witaminowe z cytrusami, jest fantastyczne. Jeżeli chcecie więcej o nim się dowiedzieć, to właśnie mówię w ulubieńcach. A no a poza tym co? Kupiłam sok z cytrusów plus witaminy. Uwielbiam to serum. E, I maseczki kupiłam w... Gdzie kupiłam te maseczki? W aptece. W aptece e, udało mi się kupić maseczki z Ziai, maseczka oczyszczająca z glinką szarą, maseczka dotleniająca z glinką czerwoną, maseczka e, antystres z glinką żółtą, maseczka z glinką brązową regenerująca oraz maseczka z glinką różową kojąca. Czyli taka seria maseczek z Ziaja. Były bardzo niedrogie, chyba złoty trzydzieści kosztowały. I to tyle. Kolejnym hitem, i właśnie, żeby Wam udowodnić, że to jest hit, muszę zmyć tą szminkę i do Was powrócić, dlatego że kupiłam, zaraz Wam pokażę, jak wygląda kolor, kupiłam szminkę od tak po prostu przypadkowo w Biedronce. Nowa seria z Bell, nazywa się um, Miss Perfect Nude Lipstick, kremowa pomadka do ust. Właśnie, ta kremowość jest boska. Jest tak kremowa, że ja nigdy nie miałam tak kremowej pomadki. Cudowna, nie jest to matowa pomadka, jest to pomadka idealna moim zdaniem na teraz, bo fajnie nawilża usta i nie potrzebujemy jakby dodatkowo pomadki ochronnej. Super, fantastyczny. I kolor, jaki wybrałam, pasuje moim zdaniem mi w dziesiątkę pasuje. Wszystkie pięć odcieni, bo ta, ta, ta pomadka miała pięć odcieni. Wybrałam zero cztery Nude Lipstick i to jest po prostu bomba, a nie kolor. Już Wam pokazuję, jak się w niej prezentuje. W tej chwili mam Kiko Milano zero dwa na sobie, a już właśnie idę zmyć i pokażę Wam, jak wygląda ta. I tak się prezentuje właśnie ten odcień zero cztery.
Moim zdaniem jest przepiękny, jest przepiękny, zakochałam się w tym kolorze i polecam Wam zerknąć na te pomadki, one prezentują się w ten sposób, z bliska Wam ją pokażę. Naprawdę super, naprawdę super. No i teraz przejdźmy do Natury, w której wydałam osiemdziesiąt cztery złote siedemdziesiąt dziewięć groszy. Wiem, jestem nienormalna, bo dopiero kiedy wyszłam z Natury, pomyślałam, kurczę, przecież są promocje w Rossmann, minus czterdzieści dziewięć procent na usta i paznokcie. Na szczęście do paznokci tylko wzięłam jedną rzecz. A reszta i tak nie, tłumaczę sobie to tak, reszta i tak nie jest teraz w promocji w Rossmannie, to nic nie straciłam. No może poza jedną rzeczą, bo już kupiłam sobie korektor z Rimmela, a w sumie nie powinnam, tylko powinnam, ale dobra. Dzisiaj na Rimmel było minus czterdzieści procent, więc tak dużo nie przepłaciłam, ale mniejsza z tym. Już Wam pokazuję, co sobie kupiłam. Po kolei lećmy. Eveline. Eveline kosztowało mnie piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kupiłam sobie Slim Extreme cztery D Professional. Serum intensywnie wyszczuplające plus ujędrniające fitness. Modeluje i rzeźbi sylwetkę, redukuje tkankę tłuszczową, ujędrnia i wygładza. Nie musimy... Już możemy przestać się odchudzać, wystarczy się tym smarować. Nie, żartuję absolutnie. Mm, a, absolutnie żartuję, chyba tak się nie mówi, ale dobra. Do skóry wrażliwej i skłonnej do alergii. Co Wam chciałam powiedzieć, ja uwielbiam wszystkie te kremy z Eveline, bo one naprawdę działają. One nie wyszczuplają, nie, nie zauważam minus trzy centymetry w udzie po stosowaniu kremu. Bez diety, bez ćwiczeń. Mm, tak się nie da. Ale przy systematycznym stosowaniu tamtego czerwonego serum termu, takie, wiecie, one tak grzało, na pewno nie jedna z Was wie, o czym, o co mi chodzi. Miałam tak skórę napiętą, że ta noga wydawała się po prostu ładniejsza. To udo było ładniejsze, pośladek wyglądał ładniej i na to liczę, używając po prostu y, tego zielonego cuda, na ujędrnienie i takie napięcie, y, że od razu czujemy ten właśnie fajny efekt. Tu jest efekt chłodzenia, czyli nie wiem, czy fajnie na tą porę roku, ale ja lubię i to grzanie, i to chłodzenie, więc mi nie przeszkadza absolutnie. piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć to też było w promocji. Kolejna rzecz, jakie wzięłam, są to takie mm, kryształki do kąpieli Totalny Relaks z Kneipp. Z tej firmy Kneipp, którą pierwszy raz mi pokazała Kasia, z którą się spotkałam, pojechałyśmy do D M-u i kupiłam sobie płyn do kąpieli właśnie z firmy Kneipp. I tutaj jak zobaczyłam, że z tej firmy są właśnie te kryształki do kąpieli, stwierdziłam, że muszę brać. I wzięłam wszystkie wersje możliwe. E, ta mnie najbardziej skusiła niebieska. Jest tu olejek eteryczny z melisy indyjskiej oraz ekstrakt z melisy, ekstrakt z melisy cytrynowej. Rozpieszczają... Co? Rozpieszczają, koją, odprężają kąpielą. E, co chciałam Wam powiedzieć, to mm, właśnie tu mamy taki relaks, uspokojenie. Melisa tak ma działać, dlatego wzięłam razy dwa, bo przeważnie jestem zabiegana i sfrustrowana już wieczorem, potrzebuję relaksu. E, kolejną mamy z olejek amarantowy, rozpieszcza i zapewnia gładkie odczucie skóry, również z Kneipp. I ostatnią, jakie wzięłam kryształki, to mm, mm, Olejkami z czerwonego maku i konopi oferują dobre samopoczucie i radosne momenty. No, konopia, radosne momenty, dobre samopoczucie. Więc idę szaleć pod prysznicem, pod prysznicem w wannie i to kosztowało, każde jedne kryształki kosztowało mnie dwa pięćdziesiąt dziewięć. One, to wszystko było w promocji, co dzisiaj brałam. Kolejną rzeczą, na jaką się zdecydowałam, jest to maseczka z Bielendy, Carbo Detox, bardzo popularne te czarne maski. Postanowiłam spróbować ja, to nie jest z AliExpress, ale spróbujmy naszej polskiej Bielendy, która gdzie firma jest bardzo dobra, więc podejrzewam, że maska zła nie powinna być. Na pewno dam Wam znać. Oczyszczająca maska węglowa detoksykuje, odświeża, zwęża pory, aktywny węgiel, glinka zielona, cera mieszana i tłusta. I ja planuję to nie nakładać yy, na czoło i na policzki. Pójdzie to u mnie na nos, pod nosem, brodę. Yy, I powiem Wam, że się <laughs> zastanawiałam ostatnio, czy można było nałożyć na przykład na pośladki. Czemu nie, żeby je tak ładnie wygładzić? Nie wiem. Nie wiem, przemyślę, tam nie mam może rozszerzonych por, ale na pewno dam Wam znać, jak się sprawdza ta maseczka. Nie wiem, po co mówiłam o tych pośladkach, ale czy to ważne? Kolejną rzeczą, po jaką sięgnęłam, nie muszę sprawdzać nawet, sprawdzać nawet ceny, jest to pędzelek z Eveline. Ja już mam, w prezencie dostałam od jednej z Was dwa pędzelki z Eveline z tej pięknej serii do właśnie malowania brwi i jeden do cieni, do tak do blendowania cieni. I dzisiaj się skusiłam, dlatego że była promocja z trzynastu dziewięćdziesiąt dziewięć na yy, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. A i się nie myliłam. Są milusie te pędzelki, jak nie wiem, śliczne. Fioletowy z Essence pędzelek do pudru. U mnie prawdopodobnie będzie służył do bronzera, bo ja bardzo lubiłam ten z EcoTools, który jednej z Was podarowałam. Yy, o, ale mięciutki, cudowny pędzelek, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Na razie jest cudowny. Jeszcze żadnej, żadnego mycia nie przeżył, ale na razie pierwsze wrażenie jest cudowne. Kolejną rzeczą jest lakier do paznokci, to właśnie to, gdzie przepłaciłam, zapłaciłam siedem dziewięćdziesiąt dziewięć z Essence The Gel Nail Polish i jest to po prostu czarny, najzwyczajniej w świecie czarny lakier do paznokci. Malowałam wczoraj stopy na kolor granatowy i stwierdziłam, że brakuje mi czerni. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam czerni na stopach, tak, uwielbiam takie trupie stopy, na dłoniach również, więc planuję sobie dzisiaj zrobić manicure. Właśnie jak widzicie, ostatnio nie kleję paznokci jakoś, nie wiem, nie mam ochoty, czasu i tak dalej, więc pociągnę sobie dzisiaj moje czarnym lakierem. Kolejną rzeczą i ogromnym zdziwieniem, powinno być dla Was zdziwienie, jeżeli mnie oglądacie, jest to, że kupiłam sobie cień do oczu. Tak, kupiłam sobie pojedynczy cień do oczu z Essence, The Velvet się nazywa i cień kosztował mnie mm, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dlaczego się na niego skusiłam? Dlatego, że ostatnio coś mi się pomyślało, że fajnie by u mnie wyglądało do błękitnych oczu i blond włosów. Tak jak widzicie, jestem w takim srebrnym sweterku, nawet bardzo pasuje ten kolor tego cienia. Na całą powiekę ruchomą nałożenie takiego matowego, szarego cienia. Gdzieś to widziałam u którejś dziewczyny i bardzo mi się to spodobało. Cień jest naprawdę matowy i bardzo ładnie napigmentowany, naprawdę. Już tyle mogę powiedzieć, tyle się nauczyłam. Kręcąc na YouTube, czy są dobrze napigmentowane, czy nie. Bardzo ładny, taki delikatny cień. Myślę, że ładnie by mi było, o jak go właśnie się tak rozetrze i nie jest taki nachalny. O taki, o widzicie? Na przykład mieć na powiek, no Potrenuję. Majątku nie kosztował, potrenuję. I ostatnią najdroższą rzeczą, rzeczą, na którą się już dawno, na którą dawno polowałam, jak teraz zobaczyłam, właśnie nie pomyślałam w ogóle o Rossmannie, bo zobaczyłam minus czterdzieści procent na Pierre René i na Rimmel. Od razu sięgnęłam po prostu po to. Był mój kolor, czyli zero trzydzieści Classic Beige. I jest to korektor Match Perfection z tej serii właśnie Match Perfection. I ja Wam powiem, że ta seria jest genialna. Yy, już to wiem, bo ja bardzo lubię podkład ten Match Perfection i bardzo lubię puder prasowany Match, Match Perfection. Nigdy nie miałam korektora. Tester sobie sprawdziłam, to jest taki w pisaku yy, i był po prostu taki super mat dawał. Jestem ciekawa, jak to się będzie prezentowało pod oczami, jak to będzie się prezentowało na yy, niedoskonałościach. Zobaczymy, na co będę to stosowała. Tutaj piszę, że ma witaminę C i E. I korektor prezentuje się w ten sposób. Oczywiście zrobię dla Was jakiś test przy użyciu <clears throat> makijaż przy użyciu tego korektora i może tego cienia szarego, może coś potrenuję i pędzla nowego. I to wszystko, co kupiłam w... Nie, nie wszystko. Jeszcze jedną rzecz kupiłam, ale nie mogę Wam jej pokazać, bo to jest prezent. Więc teraz to wszystko, co kupiłam w ogóle. Tak, jeszcze jedno, tak. I teraz przejdźmy do odzieży, czyli obuwia bardziej. Ale jeszcze jedną rzecz muszę Wam pokazać, że są takie bardzo fajne rajstopki w Lidlu z firmy, z firmy Esmara, See You in Paris. I ja wzięłam sobie takie czarne, rozmiar czterdzieści czterdzieści dwa, już we vlogu tłumaczyłam, nie było innych rozmiarów, wolę je, trudno, dociągnę je po prostu do biustu, ale mm, takie wzięłam i są czarne i mają takie prążki. To mi się bardzo podobało, mają takie prążki i już Wam pokażę, do czego je od razu założę. Do czego je wykorzystam. Ja Wam ostatnio mówiłam, że we vlogu jakimś, że jest promocja w DeeZee na buty i że zamówiłam sobie buty, no to teraz macie okazję je zobaczyć. Nie zobaczycie ich na mnie, albo zobaczycie, zdjęcie Wam dodam. Zdjęcie Wam dodam, bo nie chcę się teraz rozbierać, żeby pozować. Pierwsze buciki są to buciki, które kupiłam z stu pięćdziesięciu dziewięciu złotych, były przecenione, nie były przecenione. Dzięki temu właśnie kodowi przez ten weekend zapłaciłam za nie sto dziewiętnaście. Mają taki mały słupek. Tutaj są zaokrąglone, kolor jest piękny i to jest całe obcisłe, takie, które się wciąga, taka cholewa za kolanko i z tyłu piękny efekt jest takich sznurowań z frędzlami, no boskie. Dla mnie te buty są po prostu boskie. Specjalnie chciałam taki kolor jaśniejszy, żebym mogła zakładać je do czarnych kryjących rajstop, bordowych kryjących rajstop. Ja uwielbiam te dwa kolory na jesień, a kiedy bym sobie kupiła takie czarne za kostkę, to już nie wiem, zlewałoby się z czarną rajtuzą, a chciałam, żeby było tak, tak się odznaczały, więc buty całkowicie w moim stylu, jestem zakochana. Taki, wiecie, ogromny sweter oversize, tylko rajstopy i takie buty. Wow. I obcas specjalnie też patrzyłam, żeby nie był za duży, żebym ja w tych butach naprawdę mogła chodzić, a nie znowu je odłożyć i powiedzieć, kurczę, przy dziecku, gdzie ja z takim obcasem, a właśnie z takim obcasem myślę, że spokojnie dam radę przy dziecku. No zobaczcie, jakie są piękne, są przepiękne, zobaczcie, jak super wyglądają na nodze.
Więc sto dziewięć, około sto dziewięć złotych. W ten dzień były mm, darmowa wysyłka też od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Domówiłam sobie jeszcze traperki. Uważam, że większości z Was się spodobają, jak lubicie takie właśnie buty. E, kolor kamel na podeszwie takiej jak na traper przystało. Wiązane, sznurowane. W środku mamy cieplutki, milusi kożuszek. Super, po prostu super. Całe są takie cieplutkie i mięciutkie. U mnie i w tamtych butach, i w tych butach jest to rozmiar trzydzieści dziewięć. Ja zawsze mierzę wkładkę, zamawiając buciki. O, są przepiękne. Są to po prostu takie traperki. I tak jak mówię, zapłaciłam za nie chyba sześćdziesiąt złotych, one kosztowały, już były w promocji, a ja zapłaciłam za nie czterdzieści z groszem. I powiem Wam, że to była ostatnia sztuka tych butów i tych długich to była też ostatnia sztuka tych butów, dlatego Wam nie podlinkuję, najwyżej Wam DeeZee podlinkuję, to nie jest film sponsorowany, nikt mi ich nie dał, sama sobie je kupiłam, ale uważam, że naprawdę można znaleźć fajne buciki, tym bardziej korzystając z promocji. Tyle. Chyba tyle tego wszystkiego, co ostatnio udało mi się kupić w ostatnich dniach. Przepraszam, że ciągle poprawiam włosy, tak to jest, kiedy je rozpuszczę. E, trzymajcie się, kochani, cieplutko. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!